Hej, witajcie, z tej strony SpidekS, a to jest mój kolejny odcinek Gramy w Minecraft. To jest już dziewiąty odcinek, ja jestem na tle mojego domku, to jest mój skin i jak obiecałem, dzisiaj idziemy do kopalni, tam, <clears throat> wiecie, na dole, może znajdziemy jakąś skrzynię, no nie? Dobra, jak widzicie, tutaj dałem trochę upiększeń, no bo co, pierwszy dzień nowego roku, a więc trzeba to jakoś uczcić. Ja... Mm, A takie liany sobie dałem. Tutaj dałem dynię i właśnie kwiatki na takiej doniczce i obraz. <clears throat> Zaraz wam zaprezentuję, jak zrobić takie, takie, no wiecie, no to na kwiatki. Kurde. Dobra, no to widzimy się po szybkim cięciu. Okej, doniczkę robimy w taki sposób, czyli przypalamy z, y, glinę w piecyku y, na cegiełki i robimy tak z cegiełek. Dostajemy wtedy doniczkę. Dobra, okej. Tylko poczekajcie, ja jeszcze sobie wezmę ym, moją, mojego cośka. O, ja już go mam. Tutaj jak widzicie mam diamentowy kilof. Y, mam kowadło. I trochę mi levela poszło, ale wszystko jest ogólnie ok. Dobra, no to widzimy się na dole. No to narka. Dobra, jestem już na dole, a więc idziemy do kopalni, słuchajcie. No zobaczymy, może coś fajnego znajdziemy. Może jakieś diamonty czy coś. To trzeba jakoś tak oświetlić, żebym wiedział, że to tutaj jest. No i od razu widzicie, co zbieram, no nie? To jest trochę mi potrzebne, bo łuk z tego zrobię na pewno i takie tam rzeczy inne. Dobra, mamy laserut. Okej, może poświecę. No, nie będę wszystkiego brał. Tak szczerze, tych, tych nie będę wszystkich brał, ale trochę wezmę, trochę nie. No nie. Ym, tutaj już chyba byłem. Bo to znaczy, bo ja chciałam, wiecie, zobaczyć, czy jest tutaj co szukać na tym odcinku, ale no wiecie, wszystkiego tam nie zobaczyłem. Dobra, mamy żelazo.
Okej. Jeszcze gdzie to? Ale no wiecie, będziemy tutaj do końca odcinka siedzieć. Ja potem to już jak zakończę, to pójdę do domku, bo zanim ja znajdę wyjście, to minie trochę czasu, a więc wiecie, jestem trochę zapominalski, za to sorry, ale będziemy więcej w kopalni. Jeżeli nie będzie taka mała, no nie? Ale to z-, znaczy, wiecie, kopalnie zawsze są duże. No nie? Okej. Dla mnie jest to najważniejsze, to abym znalazł jakieś, jakieś, kurde te, jakieś może, nie wiem, no, oczywiście skrzynia. Skrzynia to jest akurat tutaj najważniejsza rzecz. A więc wiecie, jak to bywa. Poczekajcie, zaraz. Kurde. Okej. Jeszcze to ogarnę. Dobra. Grzyby, grzyby, grzyby. Też grzybki by się wzięło. No nie? Dobra. Hmm. O. Y, są jakieś tory. To je wezmę. A tak o. Wow. O. No powoli widzę, że są fajniejsze rzeczy. Jest już złoto. Poczekajcie, zaświecę. Okej. Mamy złoto, lazerut, ale diaksów <laughs> nie ma. Ale co tam? Mam diaksy. Trochę mam. Bo wiecie, bo mam kilof ze szczęściem. A więc jak znajdę diaksy, to wiecie, to od razu biorę, kurde, jest pompa. Węgiel. Wungiel. Wow. Patrzcie. To mi tyle węgla wypada. Tak dwa, trzy, a nawet nieraz cztery. O, właśnie, redstone. To jest też dla mnie bardzo ważne, bo wiecie, no, redstone redstone'em, ale fajne rzeczy, jakieś tam mechanizmy, czy coś można by później z tego zrobić. I to, to jest bardzo przydatne. Ja spróbuję na jakimś odcinku zrobić, nie wiem, coś z tym redstone'em. No na pewno zrobię. Mam, mam taką nadzieję, no nie? No, dobra. Widzimy, że teraz jestem w jaskini, ale, ale i tak jest kopalnia, a tam co? Uuuu, Uuuu. Nie no. Spawner pająków. Kurde. No ekstra. Wow. Jakieś siodło. No, no, no. Tak to można się pobawić, no nie? Kurczę. Ale co ja z tego spawnera zrobię? No nic nie zrobię, lol. Bo ja się tam spawnerem pająków tak zbyt bardzo nie zajmuję. Ale mógłbym se z nimi powalczyć. Dlaczego by nie? No nie? Troszeczkę zrobimy sobie taką arenkę. I zobaczymy, jak tam będzie się cisnąć. Dobra, jest pająk. Nie no. Nie wiem, chyba to... Kurczę. No nie, zostawię to. Może kiedyś mi się to przyda. Oczywiście muszę sobie wziąć to. Bo to fajne, fajne. Zrobię sobie coś z tego. No nie. Wow, dobra. Jeszcze tutaj przez chwilkę zostanę. Nie wiem, czy ktoś będzie chciał koordynację, ale mogę wam pokazać, gdzie ja to ogólnie jestem. Tutaj sobie możecie zobaczyć. Dobra. No i szczerze wam powiem, no nawet fajnie, fajnie to wygląda, kurde. <clears throat> Myślałam, że będzie skrzynia. No i była skrzynia, były dwie skrzynie. Z siodłem. <clears throat> Nie wiem, no nie wiem. Na razie mi się podoba. Na razie mi się ta seria podoba, słuchajcie. Jak takie rzeczy będę znajdywał. Jeszcze spawner szkieletów, kurde no. No cudo. Tak to se można pograć dopiero, a wiecie no. A co to jest, jak po prostu se grasz, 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 lazerut masz. <laughs> Dobra, okej. No to co? No to chyba tyle by było na tym odcinku. Byliśmy w kopalni i znaleźliśmy coś niesamowitego. Chociaż nie wiem, czy ja coś z tego zrobię w ogóle, na jakim jestem poziomie? No na piętnastym. Raczej nic z tego nie zrobię.
Ale będziemy mieli fajną arenkę. Potem bym sobie mógł pójść na imprezę do nich. No nie? Dobra, no to ja się teraz będę z wami żegnał. Subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie. Wiecie, znalazłem spawner. No i chyba coś z tym zrobię, no nie, no bo co? Spawner, no to jakiś mob grinder drugi, czy może coś w tym stylu. Dobra, no to ja się będę z wami żegnał. Subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie. No to nara.